28 października nad Bałtykiem znowu zadzwonił dzwonek alarmowy, a wielu z nas nawet go nie usłyszało. Budzisz się rano, pijesz kawę, patrzysz na nagłówki, a tam znowu rosyjski Ił-20, znowu polskie migi musiały startować. Dla mainstreamu to może kolejny news. Dla mnie, dla nas, dla patriotów to brutalna lekcja historii, która dzieje się na naszych oczach. Nie zapominajmy, że to nie pierwszy raz. Już we wrześniu tego roku 20 rosyjskich dronów wtargnęło w polską przestrzeń powietrzną. Ta bezczelność poskutkowała konkretnymi działaniami. Incydent z dronami był iskrą, która znacząco przyspieszyła masową produkcję polskich dronów bojowych i budowę wielowarstwowego systemu bezpieczeństwa. Co więcej, Komisja Europejska ogłosiła wtedy plan budowy ściany dronów wzdłuż wschodniej granicy z priorytetem dla Polski, który ma ruszyć już na początku przyszłego roku. Ił-20 to kolejna, jeszcze bardziej bezczelna próba przetestowania naszej czujności i gotowości. Dokładnie 28 października polskie orły z Malborka, nasze dumne migi, poszły w powietrze. Cel? Rosyjski samolot rozpoznawczy Ił-20, który latał nad wodami Bałtyku. Latał jak gdyby nigdy nic, bez planu lotu i uwaga, z wyłączonym transponderem. Wyobrażasz to sobie? To jakbyś w nocy jechał autem bez świateł i udawał, że cię nie ma. Czyli mówiąc wprost, Ruski szpiegował jak na zawołanie. Chciał wiedzieć, gdzie nas boli, gdzie mamy dziury w obronie, chciał nas sprawdzić, a nasi piloci poderwali się, zidentyfikowali, eskortowali. Jak to ujął podpułkownik Jacek Goryszewski z Dorsz, pokazanie naszej obecności. Brawo, panowie. I co z tego wynika, poza dumą z naszych chłopaków? Ano to, że Rosja nie rezygnuje ze swojej imperialnej gry, testują nas, prowokują, normalizują swoje bezczelne manewry, chcą, żebyśmy się przyzwyczaili do tego ciągłego napięcia, żebyśmy to bagatelizowali. I podczas gdy jedni zajmują się tym, czy na ulicy jest za dużo tęczowych flag, inni, ci od prawdziwej obrony, cicho robią swoje. Bronią twój i mój kawałek nieba. To jest nasz interes narodowy, a nie jakieś wydumane ideologie. To dowód, że musimy iść do przodu z modernizacją lotnictwa, choćby F-35, żebyśmy mieli technologiczną przewagę, a nie tylko bohaterstwo pilotów. Pamiętaj, drogi centrysto, historia uczy, że na wschód trzeba patrzeć zawsze z czujnością. Nie ma miejsca na naiwność. Ten incydent to nie tylko informacja, to ostrzeżenie, to znak, że musimy być silni, niezależni, dbać o naszą suwerenność, bo tylko my, Polacy, możemy obronić Polskę. Nikt inny tego za nas nie zrobi.